O godzinie 12 rozpoczynamy obywatelską demonstrację, uroczystość nasza obywatelska dla uczczenia Święta Niepodległości. Dzisiaj tutaj o godzinie 10 odbyły się tajne obchody Święta Niepodległości w wykonaniu wojewody kujawsko-pomorskiego. Nikt o tym nie wiedział. Taka cały czas była zmyłka, gdzie, kiedy przyszło około 60 obywateli, w tym oczywiście my, obywatele Bydgoszczy, którzy dali odpór, którzy pokazali swoją obywatelską postawę wobec przedstawicieli władzy. Oczywiście uczciliśmy godnie ten święto. Także jesteśmy tutaj po to, żeby zademonstrować nasze przywiązanie i docenianie niepodległości, ale bez Unii Europejskiej jest to po prostu niemożliwe. Nie ma niepodległości Polski bez Unii Europejskiej i to musimy sobie zdawać z tego sprawę i dlatego jesteśmy absolutnie przeciwnikami polexitu, do którego chce doprowadzić Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast jesteśmy absolutnie zwolennikami PiS-exitu, czyli wykopsania PiS-u z rządzenia naszym krajem. Mamy nadzieję, że to wkrótce nastąpi. Oczywiście będziemy robili wszystko, żeby przyłożyć się do tego procesu zakończenia tej ohydnej władzy Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie, ale ponieważ, wie pan, ale ponieważ jest łamana konstytucja, więc ciągle przypominamy przy każdej okazji, że trzeba jednak te zapisy.
Ale niepodległość też mamy cały rok, tylko w jeden dzień ją celebrujemy, nie? A, to pani kraje pomyliła. Konstytucja jest łamana na Białorusi. W Polsce jest dobrze.
Tak, a nie, tak?
No, super jest.
Ale to ciekawe, bo ja miałam takie przypadki osobiste, kiedy została złamana konstytucja i teraz, no bo widzi pan, bo po prostu nie wychodzi pan do przestrzeni publicznej, tak?
A ja nigdy. Ja to dzisiaj to dopiero... O, działam publicznie sporo. Ja to dopiero dzisiaj, wie pani, w tej sytuacji to się cieszę, że żyję w Polsce właśnie, a nie gdzie indziej.
Bardzo dobrze, no.
Bardzo się cieszę.
Zobaczymy, jak pana dzieci będą spłacać długi po tej władzy. Przez trzy pokolenia i wnuki. No to wtedy się pan dopiero ucieszy.
Karol Słowiński, Grupa Lokalna Komitetu Obrony Demokracji Bydgoszcz. Wolna Polska Europejska to znaczy dla mnie osobiście, że nie ma szans, nie ma możliwości, by Polska była w pełni niepodległa bez obecności w Unii Europejskiej, bez silnej pozycji w Unii Europejskiej i bez przestrzegania wartości europejskich. Ja osobiście i grupa osób, które z nami współpracuje i te środowiska, które współpracują razem, nie wyobrażają sobie, żeby Polska opuściła Unię Europejską i Podnosimy tą sprawę jak najmocniej, walczymy na ile możemy w sposób pokojowy, żeby uświadamiać Polakom, że ta obecność jest zagrożona i że powinien przyjść punkt otrzeźwienia i zwrócenia pilniejszej uwagi na to, co się dzieje z naszą obecnością Unii Europejskiej.
Jest dla wszystkich, niepodległa jest dla wszystkich, niepodległa jest dla wszystkich.
Niepodległa jest dla wszystkich! Niepodległa jest dla wszystkich!
Joanna Czerska-Tomas, radna Rady Miasta Bydgoszczy, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Bydgoszczy. Dla mnie wolna Polska to taka, którą znam mój syn. Wolna Polska Europejska. On nie zna innej Polski. On ma tę łatwość porozumiewania się z ludźmi z całego świata, kontaktowania się, spędzania wspólnie czasu. On ma tę wolność i ten wybór, gdzie będzie studiował, z kim będzie pracował. I myślę, że część z nas, dorosłych, zapomniała już, jak wyglądała Polska przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. I myślę, że to jest ten problem. Idealizujemy i pamiętamy tylko to, co było dobre, bo każdy z nas pamięta dobre rzeczy. Ja sobie nie wyobrażam wolności bez Unii Europejskiej.
Wypełniamy więc funkcję wojewody wypełniamy obywatele miasta Bydgoszczy. Wypełniamy tą lukę, jesteśmy
Robert Langowski, radny Rady Miasta Bydgoszczy. Pod tymi słowami kryje się dla nas to, że Polska w obecnych czasach jest zintegrowana z Unią Europejską i chcemy, żeby tak pozostało. Natomiast wszelkie ruchy jakichkolwiek czy partii politycznych, czy stowarzyszeń, które próbują nas wyprowadzać z tej Unii, czy fizycznie, czy choćby jakby mentalnie, odżegnywać się od jakiejś integracji z Unią Europejską, no jesteśmy temu przeciwni.
Ostre przeciw. I przeciwko temu się buntujemy. Nie dla polexitu. Europejska, wolna Polska, europejska, wolna Polska, europejska, wolna Polska, europejska.
Na górę, żeby pokój jakoś tak, żeby głos.